Halo, cześć brzydalo, no ok, zaraz będę, dzięki za ten hajs. Ty to pracujesz, mówiłeś, że nie i jesteś bogaty, okłamałeś mnie stary, ja ci wszystko wytłumaczę, wrobili mnie i teraz przez rok muszę to pracować, mam taką sprawę, pojedź na plażę i okradnij furgonetkę, ok, idę. To cześć i powodzenia. Tylko ostrożnie. Ok, zaraz im pokażę, jak się imprezuje. Siema, mogę se potańczyć? No pewnie, jak umiesz, to pogadamy w samochodzie. Całkiem nieźle umiesz tańczyć, zapraszam do samochodu, pogadamy. Zamknięte, ja zaraz otworzę, co tak pędzisz, a nic, myślałem, że otwarte, już otwieram, spoko. Op, to o czym chcesz pogadać jest? Wyskakuj za auta, to jest kradzież. Łapać go, on okradł furgonetkę. Ok, zgubiłem ich, odstawię auto i idę grać se w GTA. Nareszcie w domu.
We travel through time and meet on a stretch of sand.